Herbata czy matcha? To jest pytanie. Od dłuższego czasu mam wrażenie, że nie potrafię się wysławiać po polsku. Dosłownie mój mózg ma przerwę. Mam wrażenie, że konsumuję za dużo mediów po angielsku. Czytam książki po angielsku, oglądam filmy po angielsku, oglądam seriale po angielsku. Mój TikTok w większości jest po angielsku. To wydaje mi się, że mój mózg przesiąkł tym angielskim. Dosłownie wzięłam się teraz za książkę po polsku, bo mam wrażenie, że nie potrafię gadać. Zapominam słów albo źle odmieniam słowa. To jeszcze gorsze jest, źle odmieniam słowa. Będę się nagrywać w próbie przywrócenia prawidłowego, nawet nie wiem czego. Używać mózgu i mówić po polsku. To jest najprostsze rozwiązanie, uważam. Nie rozmawianie z ludźmi. O Jezus, koszmar. Nie to się? Jeszcze do kota mogę gadać, to jest coś. Właśnie czytam teraz Anbro. A, zapomniałam film, sorry, film leci. Właśnie obecnie czytam Agnes Grey, tak jak mówiłam, po polsku. Przechodzę spirytualny renesans, to jest za wiele powiedziane, ale otóż Agnes jest bardzo religijną postacią i ewidentnie zakocha się w proboszczu. Chyba to jest proboszcz, który też jest bardzo uczynnym człowiekiem. Kurwa, nie mam nic do powiedzenia. Z jednej strony to jest dosyć nudne, z jednej strony I'm having the time of my life. Uwielbiam te książki. Nic się nie dzieje, ale dzieje się tak wiele. Bardzo mnie bawi sposób, w jaki kiedyś pisano. Nie wiem, czy to było powszechne, ale rzeczy w stylu: drogi czytelniku, nie będę dłużej mówić o tym i o tym, bo wiem, że cię to <laughs> znudzi. Tak, urocze. Agnes Grey jest guwernantką i uczy bogate, okropne dzieci. RIP. O te pierwsze dzieciaki, do których poszła. Jaki rage. Wydaje mi się, że kobiety w XIX wieku potrafiły napisać postacie, które wzbudzały w tobie niesamowite ilości gniewu. Przy tych postaciach jestem gniewna. Przy postaciach Jane Austen jestem zirytowana. Jane Austen potrafi naprawdę napisać tak zabawne postacie, tak wyjątkowo irytujące i myślisz sobie, że w pewien sposób są przerysowane, ale nie do końca. A z drugiej strony sobie myślisz, że spotkałam taką osobę. Ten fragment to był bełkot straszny. Może jak przeczytam, to napiszę sobie jakieś notatki i będę potrafiła powiedzieć coś konkretnego, poza tym, że mam crusha na Mister Proboszcza. This is my Fleabag. <laughs> Tea. Muszę dzisiaj iść i wysłać paczkę z Vinted.
I mam kryzys jak zwykle. Dzisiaj spróbuję zrobić moodboard na 2025 rok. To się nigdy nie udało. Czy to zrobię po raz kolejny? Oczywiście. Oczywiście. Czy właśnie siedzę na Pinterestie? Możliwe. Nie spodziewałam się, że mnie tak zmrozi. Po co mi róż? Przeczytałam wczoraj, a tak właściwie dzisiaj w sumie to było z wczoraj na dzisiaj, Agnes Grey. Bardzo mi się podobało. <laughs> Haha, czy ja mówiłam, że zrobię sobie notatki na temat tej książki? Absolutnie nie. Obawiałam się, że nie spodoba mi się książka w związku z tym motywem religijnym i jak religijną postacią jest sama Agnes, ale urzekła mnie. Była taką prawdziwie dobrą, miłą osobą i była typem postaci, której zazwyczaj nie lubię. Wiecie, jak w filmach Netflixa romantycznych macie kobiecą główną bohaterkę, która jest idealna. Nic złego w życiu nie zrobiła. Bla, bla, bla. Jaka ona jest miła i uczynna. I trochę chce ci się rzygać, jak to oglądasz. W każdym razie podobało mi się, ale jeżeli ktoś sięga po tą książkę z myślą, że to jest przede wszystkim romans Agnes z panem Westonem, wikarym, to się myli. Zaczęłam tak myśleć o tym, że bardzo mi się podobały ich wspólne momenty i byłam zauroczona tą relacją, ale kiedy tak się zastanowisz, tych momentów nie jest zbyt wiele w tej książce. Nadal bardzo dobra książka, polecam. Następne nie wiem, co przeczytam, bo myślałam o przeczytaniu Watsonów Jane Austen, bo to jest jakby ostatnia z tych nieskończonych powieści, wydaje mi się, którą mam do przeczytania. Nie wiem, czy mi się chce. Tosia!